Dramatów, bo czułam dozę podniecenia na myśl, że powiem dziewczynom o guzie i nie przyznam, że jest łagodny. To będzie mój wieczór, będę męczennicą Izaurą i już siedzimy w klubie. Dziewczyny szczęśliwe o nowych miłościach, o sukcesach zawodowych. I ja mam takie, zaraz im to spierdolę. Wyjeżdżam z bazuką o guzie, na co druga się odpala. Stara, ja miałam dwa razy takiego guza. Jednego mi wycięli, drugi mi rośnie, mięśniaki na macicy, guzy na jajnikach. Za pół roku mam operację, to dopiero po operacji się dowiem, czy nie był złośliwy i czy mi całego jajnika nie wycięli. Tak się rozkręciła, że laski z Panickiego obok się dosiadły, żeby posłuchać. Ja wracam do domu smutna, Tomek się mnie wypytuje, jakbym była po jakimś występie. I jak dziewczyny, jak reakcje? Daj spokój. Marysia rozjebała. No co mogę ci powiedzieć, miałam mocniejszy materiał. Tomek mnie pociesza. Kupiłem ci na urodziny gastroskopię, na bank ci coś jeszcze wyjdzie.